Henryk Kretek, dzień dobry. Prezes Fundacji Gniazdo Sławomir Pazderyn, wolontariusz Artur Osak.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Szanowni panowie, wasza fundacja została zarejestrowana 18 lat temu. Skąd wziął się pomysł na założenie organizacji pozarządowej i dlaczego akurat fundacja?
Fundacja została faktycznie założona 18 lat temu, to jest w 2006 roku, ale myśmy nie byli jej założycielami ani jej członkami. Natomiast myśmy ją przejęli od 2019 roku, dlatego że chcieliśmy zalegalizować swoje działania. Od początku chcieliśmy działać na ruinach pałacu w Sławikowie, natomiast cały czas tam zależało na tym, żeby to była ta działalność nasza legalna. Pierwsze podjęliśmy próby rozmowy z Profortalicjum z Bytomia, założyliśmy koło Profortalicjum, gmina Rudnik, koło terenowe, ale niestety ze względu na to, że chłopaki zajmowali się bunkrami, a my zajmowaliśmy się ruinami pałacu, czyli budowlą cywilną, te nasze drogi po prostu się gdzieś tam w pewnym momencie rozeszły. No i nadarzyła się taka okazja, że w 2019 roku członkowie fundacji, zarząd Fundacji Gniazdo po prostu chciał oddać w młodsze ręce swoją schedę, swoją fundację, no i udało nam się ją po prostu, powiedzmy sobie, przejąć. Założyliśmy zarząd i od tamtej pory funkcjonujemy właśnie w prawie jako Fundacja Gniazdo.
A co aktualnie robicie przy pałacu w Sławikowie? Bowiem na zdjęciach lotniczych widać, że kiedyś był tam las, jak nie było was. A dziś nie widać lasu, a dostrzegalne są poważne zmiany. No, zdaje się spowodowane przez was.
Tak. Pierwszym etapem prac, które zaczęliśmy przy Pałacu w Sławikowie, było odchwaszczenie i odsłonięcie jego ogólnej bryły, ponieważ roślinność, jaka tam się nagromadziła przez te wiele lat, zasłaniała jego całe piękno i jego całą wielkość, ponieważ jest to jeden z największych pałaców w powiecie raciborskim, a w zasadzie już teraz ruiny, więc wspólnie z wolontariuszami takimi jak my, ludźmi pozytywnie zakręconymi na punkcie historii, przy pomocy oczywiście gminy Rudnik, miejscowych strażaków, stopniowo zaczęliśmy odchwaszczać ten cały teren, a celem głównie było to, by móc przyciągnąć w przyszłości, co już teraz właściwie się dzieje, turystów, osoby, które podróżują po naszym powiecie raciborskim i tak jakby umożliwić im zwiedzenie choćby nawet i okolic, ponieważ samo wejście do pałacu ze względu na jego stan nie jest w 100% możliwe, więc postanowiliśmy chociaż przynajmniej pokazać jego bryłę.
Na terenie tego pałacu, tam gdzie udało nam się już pozbyć się tej roślinności, organizujemy na dzień dzisiejszy różnego rodzaju wydarzenia, eventy, zloty, a także w każdą niedzielę od maja do września staramy się pokazać historię, opowiadając przyjezdnym właśnie to, czym był pałac i co tam się działo na przestrzeni wieków.
Przejdźmy z poziomu mikro na poziom makro. Jakie dostrzegacie problemy stojące przed organizacjami pozarządowymi, a tym samym przed wami?
Czy ja z mojego punktu widzenia dostrzegam główny problem, czyli środków finansowych, ponieważ no, działalność fundacji opiera się głównie na wolontariacie i tutaj chylę czoła wszystkim członkom naszej fundacji oraz osób, które z nami współpracują, ponieważ robią naprawdę świetną robotę, właściwie za darmo. Natomiast nasza praca no to też koszenie, to też organizowanie imprez, to jest transport, to jest też w jakimś sensie próba przyciągnięcia jak największej ilości atrakcji po to, żeby móc tych ludzi tam zatrzymać, przyciągnąć, sprowadzić, żeby oni też mogli korzystać z tego, co my też im oferujemy. Organizujemy różnego rodzaju warsztaty, organizujemy również jakieś takie małe atrakcje dla dzieci w postaci na przykład corocznego Dnia Dziecka. To wszystko też wymaga środków. Oczywiście część mamy od sponsorów, jednakże ich jest ciągle mało. Chcielibyśmy też w jakimś sensie poprawić jakość naszych imprez, więc na to idą środki finansowe. Głównym problemem właśnie tutaj jest dofinansowanie.
Serce się raduje, kiedy rozmawia się z ludźmi z pasją. A czego można wam życzyć? Jakie macie marzenia?
Żebyśmy mogli funkcjonować dalej. Wydaje się dla dobra tych ruin i dla dobra w ogóle historii, bo my chcemy też, niezależnie od tego, jaka ta historia jest, pokazywać jej prawdziwe oblicze. Nie zmieniać, tylko pokazywać taką, jaka była.
Chce pan coś dodać, prezesie?
Tak, podobnie jak Artur. No, moim marzeniem jest w ogóle odbudowa tego obiektu, natomiast no, wiemy wszyscy, jak wygląda sprawa. Jest to trudne ze względów technicznych, ponieważ ruiny pałacu są w takim stanie, że ciężko będzie bez dużych środków finansowych zrobić cokolwiek. Z takich realnych, czego można by było nam życzyć, to to, żeby móc tą ruinę zachować i żebyśmy przez najbliższe lata jeszcze mogli większej, coraz bardziej ilości przyciągać ludzi, turystów i w jakimś sensie też przyciągać ludzi naszego powiatu raciborskiego, bo jest tutaj co oglądać.
To dziękuję panu i do zobaczenia w Sławikowie.
Do widzenia, zapraszamy.